Witajcie, kochani. Będzie o czym dzisiaj, o czym dzisiaj będzie, ano będzie o bardzo ważnym temacie, mianowicie o tym, czym jest ta nasza pewność siebie. Dlaczego warto mieć tą pewność siebie? Czy jesteśmy w stanie tą pewność siebie osiągnąć? Ale na początku, żeby tak było przyjemnie i trochę z tego świata takiego. Codziennego, ciężkiego, utrudzonego, wejść w świat, właśnie to na początku krótka, krótka bajka. Za górami, za lasami był sobie młodzieniec, który żył tęsknotą za czymś jedynym i niezwykłym. To uczucie odbierało mu radość. Ruszył więc w świat, by znaleźć to coś niezwykłego i ukoić tęsknotę. Wędrował długo, pokonywał swoje słabości, walczył ze smokami, zdobywał szczyty, spadał w otchłanie. Wreszcie dotarł do wielkiego zamku na wysokiej górze. Kręta droga prowadziła do wrót, i kiedy stanął przed nimi, padł ze zmęczenia. Ostatkiem sił dowrócił się do wielkiej sali, tak pięknej i błyszczącej złotem, jak letnie słońce w południe. Zrozumiał, że dotarł do celu. Oto jest kres mojej wędrówki, wyszeptał. Znalazłem to, czego szukałem. Tu jest to jedyne i to niezwykłe. Wielka sala jaśniała światłem, które mieniło się wszystkimi kolorami tęczy. W tym świetle młodzieniec zobaczył postać. Pojął, że stoi przed doskonałością. Poczuł jednocześnie lęk i uniesienie. Szukałem cię całe życie, powiedział cicho. Jesteś moją największą wartością. Pozwól mi się zbliżyć, bym mógł ci się pokłonić. Postać skinęła głową, uśmiechnęła się lekko. Podejdź bliżej, powiedziała ciepło, a ujrzysz, kim jestem. Młodzieniec jest ruszył niepewnie i po kilku krokach stanął przed postacią. Podniósł wzrok i oniemiał. Zobaczył wreszcie tą jedyną i niezwykłą wartość, za którą tęsknił całe życie. Kogo zobaczył? Zobaczył siebie. To tak krótko, kochani, ta bajka, bo całe życie szukamy, chcemy być lepsi, najlepsi. Chcemy mieć pieniądze, chcemy mieć samochody najlepsze, chcemy, żeby wszyscy widzieli kim jesteśmy, czego się dorobiłam, jakiego mam męża cudownego, jakie mam fantastyczne rzeczy I, i tak chwalimy się na tych facebookach, pokazujemy, osiągnęłam tyle, a popatrz, taki mam dom, a jak mi się żyje, a tu byłam na wycieczkach, w ten instagram stawiam różne, różne rzeczy, oczywiście tylko te najlepsze, bo co najśmieszniejsze, jak potem się jakieś małżeństwo cudowne rozpada, to wychodzą te brudy i okazuje się, że z tych pięknych zdjęć, to z tego małżeństwa to była jedna setna, a reszta to było wielkie guzik już nie powiem, że gówno, bo mieli normalne problemy, kłopoty, prawie się żarli, bili, nie będę wymieniała tu nazwisk. Natomiast dlaczego zaczęłam tej pewności siebie? Ponieważ ja jestem na etapie poszukiwania siebie cały czas. Już przerobiłam część rzeczy. Nie chodzę na kursy, bo nie uważam to za konieczne. Natomiast wystarczą, kochani, książki. Wystarczy to, żeby siąść ze sobą, żeby w tej ciszy przerobić. Oczywiście książki są bardzo potrzebne i zaraz pokażę jedną z nich. A jest to książka Odnaleźć siebie. Kolejna książka, którą Wam, kochani, polecam. Nie gruba, czyta się bardzo szybko. I rzeczywiście jest połączona z bajkami, z tym, z czym szukałam, czego szukałam w bibliotece. I wiem, co na mnie czeka, ponieważ chcę wejść w taki, w taki świat, kochani, żebyśmy weszli troszkę w taki świat luźniejszy, taki radośniejszy, bo gdzie nie otworzysz? portalu, gdzie nie otworzysz czegoś w internecie to ciągle, albo ktoś kogoś zabił, albo ktoś umarł, nie ma nic pozytywnego, nic takiego, co powodowałoby, że uśmiechasz się. Dlatego chciałabym na moim kanale też i w końcu ruszyć lajwami, żebyśmy takie różne fajne rzeczy, właśnie takie, mucha mi jakaś nabywanie pewności siebie, też żebyśmy się uczyli, żebyśmy się odważali być sobą. No bo to jest ta pewność siebie. To bycie sobą taką, jaka jesteś. Z tej książki chciałam Wam jeszcze przeczytać, bo autorka pisze bardzo osobiście i takie fragmenty Wam chciałam przeczytać, takie co do nas wszystkich. Myślę, że, że one przemówią. Ja sobie gdzieś tutaj jak zwykle zaznaczyłam. I teraz ona tu cytuje Portman R 2001. Nie wiem, czy to facet, czy to tygodnik. Przepraszam, ale tu mucha lata i ja ciągle takie robię ruchy. W każdym razie ona pisze tak. Każdy człowiek chce być mocny wewnętrznie, pewny siebie, uznawany i akceptowany przez innych. Ludzie pewni siebie wiedzą, że mogą aktywnie... Przepraszam, idź mi stąd. Mogą aktywnie stanąć naprzeciwko temu, co spotyka ich w życiu. A niepowodzenia i porażki traktują jako zwykłe nauczki, które nie pozbawiają ich odwagi. Pewni siebie i świadomi ludzie są potrzebni społeczeństwu, w kontaktach z innymi dają sobie radę i zyskują uznanie. Potrafią odkryć własne zasoby i wykorzystać je efektywnie. Mają poczucie własnej wartości, niezbędnej dla rozwoju silnej osobowości. Jednocześnie mają świadomość własnych ograniczeń. Co jednak nie pozbawia ich optymizmu przy wykorzystaniu własnego potencjału i budowaniu takiej osobowości, jaką chcą być. I autorka mówi: Przeczytałam to i mówi tak: Taka pewność siebie jest nieosiągalna. Co z tego, że wiem, jaka być powinnam, skoro nie jestem? I co z tego, że przeczytałam masę książek o kształtowaniu pewności siebie, Wyciągnęłam z nich słuszne wnioski, to słowa autorki. Skoro nic się we mnie nie zmieniło, no, może tylko to, że jestem bardziej zdołowana i mniej pewna siebie niż byłam przed ich lekturą. Uzyskałam dotkliwą świadomość własnej niedoskonałości i niemożności zmiany czegokolwiek w swym wnętrzu. Więc pudło, drodzy autorzy, powiedziała. Mnie nie przekonaliście. Dlatego z niezachwianą pewnością własnej niemocy. Odłożyłam tę przepasną wiedzę ad acta. I co dalej pisze? To nie dla mnie, stwierdziłam. Może inni, bardziej ode mnie wykształceni, mający lepszą pracę, ciekawsze życie, więcej pieniędzy i cierpliwości, skorzystają z tej wiedzy. Ja nie potrafię. Poza tym, cóż mogę zmienić w życiu, skoro tak niewiele zależy ode mnie? Jestem częścią społeczności, w której żyję i to ona dyktuje prawa, nie ja. To byłby koniec tej opowieści, gdyby nie fakt, że któregoś dnia zdarzył się zupełnie niewinny przypadek. Moja przyjaciółka musiała wziąć udział w dwudniowym szkoleniu i poprosiła mnie, bym w tym czasie zajęła się jej czteroletnim synkiem. I tak to się zaczęło. Po całym dniu wszelkich możliwych zabaw. Zmordowana do granic wytrzymałości, ułożyłam wreszcie małego w Wybawił mnie wieczór i naturalne dla dziecięcia zmęczenie po całym dniu hasania. Jeszcze tylko bajka na dobranoc i koniec cudręki, pomyślałam, otwierając wskazaną przez marca książeczkę. I zaczęłam czytać. Za górami, za lasami żył sobie chłopiec, który był bardzo nieśmiały. Brak mu było pewności siebie, więc unikał kontaktów z ludźmi. Stary kocur, lubiący się wygrzewać na zapiecku, był jedynym towarzyszem i przyjacielem. Mały już zasnął, a ja czytałam dalej tę bajkę. Przeniosłam mnie w świat dawno zapomnianego dzieciństwa, w krainę dziwów, czarów i spełnienia. W bajkach wszystko jest możliwe, więc z zachwytem zagłębiłam się opo w opowieść o tym, jak w chłopcu dokonała się przemiana, jak ruszył w świat, pokonał smoka i zdobył królestwo? Z bajką jest jak ze snem, pomyślałam. Dzieją się dziwy, czarują czary. Wszystko może się zdarzyć, zwłaszcza to, co jest niemożliwe. Jaka szkoda, że nie może się zdarzyć na jawie? Zamykając książeczkę, zauważyłam złożoną na czwory, przyklejoną do okładki kartkę maszynopisu. Były na niej uwagi dotyczące funkcji bajki w rozwoju dziecka. Baśnie i inne opowieści pokazują dzieciom rzeczywistość i jednocześnie w naturalny sposób je w nią wprowadzają. Ukazują świat, w którym są radość i smutek, piękno i brzydota. Dlatego dzieci tak często utożsamiają się z bohaterami, wcierają się w dzielnych rycerzy, piękne królewny, by błyszczeć. Wśród rówieśników czy domowników w groźne smoki i wilki, by zamanifestować swoją siłę, szukają w bajkach siebie. Wtedy doznałam olśnienia. Bajka na jawie to nasza rzeczywistość. To świat, w którym przebywamy i który bezustannie tworzymy. To każdy z nas w nim snuje swoją własną baśnię jedyną i niepowtarzalną osobistą baśnię, opartą na własnych doświadczeniach, na własnych zaletach i na własnych wadach. A odrzucona przeze mnie wcześniej naukowa literatura zawiera oręż, którym możemy ujarzmić wszystko co nam przeszkadza? To niesamowite, pomyślałam. Co jeszcze? To chyba kochani z tego tyle. I co chciał yy, jeszcze powiedzieć? Że no właśnie. Każdy z nas może stworzyć taką swoją bajkę. Obsadzić się w roli królewny, w roli królowej, w roli królewicza, króla, a może w roli smoka, chociaż to bardziej chyba takie niebezpieczne. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to, jak żyjemy, to, jak myślimy, to, jak kreujemy swoje życie, zależy od nas. To my jesteśmy taką największą wartością. Ta nasza Właśnie pewność siebie, ale nie ta pewność na pokaz, tylko pewność tego, co mówisz, pewność tego, co lubisz, za co siebie lubisz, pewność tego, że zachowuję się tak, a nie inaczej, bo to ja. Ubieram się tak i guzik ci do tego, bo to ja. Wyglądam tak, jak wyglądam, bo to ja. Moje życie jest takie, a nie inne, bo to moje życie. Bo nie muszę się podobać Tobie, bo nie muszę się porównywać do Ciebie, do Twoich znajomych, do Twoich koleżanek, do panienek z Instagrama, bo to ja. Chcę, żebyście to zrozumieli: że ta pewność siebie to jest uznanie tego, że to my dla siebie. Jesteśmy najwyższą wartością i mamy być najwyższą wartością i mamy być najważniejsi. I nie patrzcie nigdy na wszelkie komentarze, które spotykają się, spotykacie, miejcie to w nosie. Niech sobie komentują. Ludzie zawsze będą komentować, zawsze będą mówić, a mówią przeważnie ci, którzy albo nic nie robią, albo im nie wychodzi, albo siebie nie lubią. Zrozum, że jak ktoś siebie nie lubi, to znajdzie w Tobie swoje jakieś tam wady, będzie próbował Ci pokazać, że Ty jesteś do niczego, bo wtedy On czuje się lepiej. Więc tak jak w tych bajkach, widzicie, poszuk, walczymy, ludzie ciągle o coś walczą. Ludzie w bajkach, właśnie to, coś to można zrównać, to z rzeczywistością, że. W bajkach, żeby zdobyć królewnę, to musisz przejść góry, lasy, doły, w ogóle pokonać smoka. No, kto jest tą królewną w rzeczywistości? W naszej rzeczywistości, ta kobieta, za którą tęsknisz. I nie chodzi o to, żebyś przechodził góry, doły, lasy, ale żebyś nad sobą popracował. Żebyś zrobił i pokochał najlepszą wersję siebie. Żebyś był facetem, którego kobieta zapragnie. Nie, żebyś ty pragnął i nie, żebyś ty pragnęła mężczyzny, tylko była z siebie tak zadowolona, że jak on jest, to jest fajnie, ale jak go nie ma, to też jestem z siebie dumna i też się kocham. Czyli jak jestem rycerzem lśniącej zbroi, to nie będę cudowniejszym rycerzem, jak zdobędę królewnę. Jak jestem królewną, to żaden rycerz nie musi mnie na siłę zdobyć, pokonując te góry, ale jeżeli chce być właśnie ze mną, i tu mamy to porównanie do bajek: to on przekroczy samego siebie. To on będzie dbał o siebie, kształcił się, chciał być tym mężczyzną, którego, na, którego będzie, na którego ty czekasz. Dlaczego my tak często trafiamy w gówniane związki? Ano dlatego, że my nie czekamy, że nie kochamy siebie że nie mamy pewności siebie, że nam się od tego świata należy to co najlepsze. Tylko bierzemy to, co nas zechce. To, co poznaliśmy w rodzinnych domowych schematach. Niekochany, nie kochana. Na początku zaakceptuj, pokochaj, polub po prostu to, tego faceta. Powiedz, słuchaj. Franek, Józek, Gienek, Tomek. Człowieku, spójrz w oczy sobie. Jesteś fajny, albo jesteś do dupy. A jeśli jesteś do dupy, to weź się za siebie, bo coś tu jest nie tak, że te kobiety od ciebie odchodzą, albo że wpadasz w taki sam związek bez przerwy. I to nie chodzi o nią, bo ona po prostu chodzi po tym świecie, krąży, ale to ty ją wybierasz swoją psychiką. Czyli jeżeli jesteś przylepiony do gdzieś tam, do mamusi, albo jesteś niezaradnialcem, to nagle szukasz matki. Nie, staj się mężczyzną. Nie potrzebuj kobiety, a ona wtedy przyjdzie. Ta właściwa, wymarzona, ale miej dobrą pracę, miej wykształcenie, sam z siebie bądź zadowolony, to wtedy przyjdzie do ciebie co najlepsze. Czyli pokonaj te lasy, pokonaj te góry, pokonaj tego największego smoka w sobie. Jeżeli masz nauk, to go zwalcz. Tak samo kochana kobieto. Nie musisz być chudziutka, nie musisz być yy, superlachą. Wszystkie dzisiaj jesteście równo odcięte. Botoksy, niebotoksy, upowprawione biusty, usta, włosy. Nie, kochana. Po prostu bądź sobą, ale bądź też uśmiechniętą. Bądź niezależną, bądź wykształconą, ale bądź ciepłą. Pokonaj w sobie tą osobę, tą matkę może, tą krytykę wewnętrzną. Popatrz na siebie i powiedz, fajna dziewczyna, jestem należy mi się to, co najlepsze. I ja też to do siebie mówię, nie tylko do was. Nie tylko do was, bo ja jestem osobą uu, pełną kompleksów, która y, cały czas się w sobie, że tak powiem, powoli y, uczy zakochiwać, po to, żeby kolejne lata życia mieć lepsze niż miałam. No bo niestety, jak się ma przerąbane dzieciństwo, nie masz na to wpływu, że ono ma na ciebie wpływ. Jak jesteś krytykowana, chociaż ma, miałaś superfigurę, to nie masz wpływu na to, że potem widzisz ten obraz cały czas. Jeżeli nigdy nie zostałaś pochwalona, musisz nauczyć się chwalić siebie. Jeżeli masz niedociągnięcia w jakimś tam nauce, w jakiejś wykształceniu i... Czujesz, że gdzieś nie możesz się. Nie to, że wpasować, ale zdobyć czegoś, co chcesz, to musisz to wypracować w sobie. Żaden mężczyzna ci tego nie da. Nie da ci. Natomiast y myślę, że jeżeli jest tak, jeżeli, jeżeli znasz swoją pozycję, znasz swój status, znasz siebie, cenisz siebie, to ten mężczyzna też. Będzie taki, że będzie cenił siebie, będzie nie przylepi się do ciebie jak taka chuba do drzewa, tylko razem stworzycie fajny tandem, naprawdę. I wtedy wystarczy, że popatrzysz na niego i będzie wiedział, że coś jest nie tak. I cię przytuli i nie trzeba będzie dużo mówić, ale będą też wspólne pasje, wspólne radości. Będzie można... Popłakać i ktoś nie będzie mówił, czego ryczysz, tylko popłacz sobie. Masz do tego prawo. I też chcę Wam yy, to jeszcze na koniec powiedzieć. Emocje, bo nagram film o emocjach. W naszym życiu najważniejsze są emocje. Jesteś człowiekiem. Masz prawo odczuwać wszystko. Nawet masz obowiązek nie chować, tylko odczuwać wszystko. Masz ochotę beczeć? Nie wstydź się mężczyzno, kobieto, posieć, wyrzuć emocje. To jest zdrowie. To jest życie, to jesteś ty. Ja mam czasami taką y, emocję, ponieważ y, w moim życiu moja matka i ojciec byli praktycznie nieobecni, chociaż byli, to y, mam takie momenty, mi się pojawiają, kiedy mama już nie żyje prawie dwa lata, że, i dopiero zdałam sobie teraz sprawę, dlatego tak warto w sobie grzebać w środku. Że na przykład nagle zaczynam płakać, nagle i, i takie słowa mi się pojawiają, mamo, gdzie jesteś? I na początku wiązałam to z tym, że może nie wiem, może nie wiem, czy ona jest w niebie, czy gdzieś, czy nie, teraz już wiem. To ta dorotka w środku, ta dziewczynka się budzi i mówi, mamo, gdzie jesteś? W momencie, kiedy chciałam, żebyś była, a nie było Cię. Gdzie jesteś? I wtedy musicie stać się tą mamą na chwilę i powiedzieć spokojnie kochana wszystko jest okej. Okay. Ja wiem, że w środku teraz odezwałaś się. Jest ci ciężko. Jest ci smutno. Ale masz teraz dorosłą dorotę i ona się tobą zajmie i ona cię kocha. I ona się tobą zaopiekuje. I to jest to wzruszenie, na którym myślę, że każdy powinien sobie w danym momencie pozwolić. A zdarza mi się one ostatnio często. Może dlatego też tak rzadko nagrywam. Ale jestem człowiekiem i, i cieszę się z tego, że moje emocje e, potrafią się ze mnie w końcu. O, i łzy. Po latach zamykania w sobie ich, kiedy mi nie wolno było płakać, śmiać się, kiedy musiałam być twarda, małżeństwo też tak dało, popalić, że musiałam stać się e, takim babołopem, mimo wyraźnego e, widzenia, aha, Patrzcie, jak becze, no. E, no cóż, fajnie, że się wzruszą. Bo to człowiecze i normalne, i właśnie Wam chcę pokazać nawet w takiej sytuacji tą pewność siebie, że nie ujmuje mi to, nie wstydzę się tego przed Wami w żaden sposób. Po prostu uważam, że to jest człowieczeństwo, to jest normalność, że Ty nie jesteś zimną, brzydko powiem, babą, suką, tylko masz po prostu emocje. Jesteś człowiekiem, nie kreujesz się na kogoś tam. Zimnego, wypiętrzonego i mnie nic nie dotyka. Nie dotyczy nie. Oczywiście, że często też beczę i bardzo to lubię, bo potem się dobrze czuję i wszystko w mojej głowie się układa. Dlatego wam życzę też tych emocji. Dużo ostatnimi czasy mnie tak dogięło też. Ale to osobny film. Powiem wam, jak z tej sytuacji próbuję wybrnąć. Bo tak spadło na mnie bardzo dużo rzeczy, i trudno się czasem w tym wszystkim nie pogubić i nie załamać. Natomiast tymi książkami i kształceniem się wiem, że ja odzyskuję siebie. Tą dziewczynę, której nigdy nie wolno było być. Więc pozwól sobie na siebie. Polub siebie. Nie wstydź się tego, że. Coś mnie boli, nie chce mi się, nie jestem idealna, beczę przy ludziach, nie wyglądam idealnie, yy, bo nie ma idealów. To, co ci kreuje internet, te pierdoły, po prostu nie patrz na to te instagramy, te wyrasowane panie panów i w ogóle. Kochaj ludzi, takich, jakimi są. Bo naprawdę na tym świecie można spotkać. Mnóstwo wspaniałych ludzi, tylko na nich trzeba się otworzyć i ich trzeba chcieć otworzyć. I też mam w związku z tym plany, bo ja mam co trochę plany, chociaż jedne wam opowiadam i one się zawalają nie przeze mnie. Ale wiecie, ja myślę, że to jest tak, że każdy ma swoją drogę. I jeśli coś jest nie tak, to niech się lepiej spierniczy na początku, niż mielibyśmy w to brnąć. Wszystkiego dobrego kochani odzyskujcie, uczcie się tej pewności siebie, bądźcie pewni siebie, tacy jak jesteście. Bądźcie królewnami, królewiczami, królami, może smokami nie, bo to jest tylko jeden z etapów. Pokonujcie etapy i lubmy siebie, kochani, nawzajem, bo to jest, że tak powiem, najważniejsze. Rozmowa z drugim człowiekiem, drugi człowiek jest najważniejszy. Wyjdźcie z tych Instagramów, proszę Was, wyjdźcie z tych Facebooków, chyba że chcecie coś posłuchać sensownego. Ale przestańcie jeździć na te warsztaty, kursy. Naprawdę biblioteki są pełne tych książek mądrych, które strasznie za duże pieniądze wykładają osoby, które po prostu się ich oczytały. Bardzo Was lubię, dziękuję, że jesteście. Dziękuję za subskrypcję. Dziękuję za to, że oglądacie ten kanał. Będę chciała zrobić coś razem, wspólnie. Dajcie mi jeszcze chwilę, bo jak widać, no w tej menopauzie też muszę się trochę pozbierać, ale dalej będę tworzyć, dalej będę pracować i dalej będę upewniać siebie, że jestem najlepszą wersją siebie. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, kochani. Do usłyszenia.